Cześć, cudowna duszo. Witaj na kanale Tajemnice Umysłu. Czy czułeś kiedyś, że drzemie w tobie potężna siła, która tylko czeka na uwolnienie? Jakbyś miał niewykorzystany potencjał, który kotłuje się tuż pod powierzchnią? Zgadnij co? Masz rację. To jest twoja podświadomość i jest ona potężniejsza, niż możesz sobie wyobrazić. Dzisiaj zagłębisz się w niesamowity świat podświadomości i dowiesz się, jak wykorzystać jej nieograniczoną moc, aby stworzyć życie, które absolutnie pokochasz. Wyruszysz w podróż z legendarnym dr Josephem Murphym, pionierem w rozumieniu podświadomości. Przygotuj się na praktyczne techniki, inspirujące historie i garść momentów aha, które zmienią twoje spojrzenie na siebie i twój potencjał. Nie chodzi tylko o pozytywne myślenie. Chodzi o zrozumienie mechanizmów działania umysłu i świadome pokierowanie jego mocą. Zajmiesz się tymi irytującymi negatywnymi myślami, ograniczającymi przekonaniami i zwątpieniem w siebie, które ciebie powstrzymują. Zastąp je wzmacniającymi przekonaniami, niezachwianą wiarą i pewnością, że możesz osiągnąć wszystko, co tylko sobie postanowisz. Przygotuj się na uwolnienie swojego pełnego potencjału. Pozwól, że przedstawię Ci prawdziwego pioniera w świecie rozwoju osobistego, dr Josepha Murphy'ego. Ten niesamowity człowiek był pionierem w rozumieniu mocy podświadomości. Jego książka Potęga Podświadomości to praktycznie Biblia dla każdego, kto poważnie myśli o rozwoju osobistym. Nauki dr Murphy'ego opierają się na przekonaniu, że twoje myśli mają niesamowitą moc. To, na czym się koncentrujesz, rośnie. Wierzył on, i ja się z tym całkowicie zgadzam, że twoja podświadomość nie ocenia twoich myśli. Po prostu przyjmuje je jako polecenia. Zastanów się nad tym przez chwilę. Twoja podświadomość jest jak żyzna gleba, która czeka na zasianie. Czy siejesz ziarna zwątpienia, strachu i ograniczeń? Czy może siejesz ziarna możliwości, obfitości i radości? Praca dr Murphy'ego daje tobie praktyczne techniki przeprogramowania twojej podświadomości i tworzenia życia, o jakim zawsze marzyłeś. Przyjrzyj się niektórym z jego najpotężniejszych metod i zobacz, jak możesz je zastosować w swoim własnym życiu. Dobrze. Rozłóż tę całą podświadomość na czynniki pierwsze. Wyobraź sobie, że twój umysł jest jak góra lodowa.
Świadomy umysł, ta część, której jesteś świadomy w tej chwili, to tylko czubek wystający ponad wodę. Podświadomość, mój drogi, to ten ogromny kawał lodu czający się pod powierzchnią. Twoja podświadomość jest odpowiedzialna za twoje nawyki, przekonania, automatyczne reakcje i wiele więcej. Została ukształtowana przez twoje doświadczenia, uwarunkowania i wszystko, na co kiedykolwiek byłeś narażony. Dobra wiadomość jest taka, że masz moc, aby ją przekształcić. Pomyśl o swojej podświadomości jak o potężnym komputerze. Możesz zaprogramować ją nowymi przekonaniami i wzorcami myślowymi, które wspierają twoje cele i marzenia. Nie chodzi o negowanie przeszłości. Chodzi o świadome wybieranie tego, co chcesz stworzyć w swojej teraźniejszości i przyszłości. Pamiętaj, twoja podświadomość nie ocenia twoich myśli. Przyjmuje je jako polecenia. Dlatego tak ważne jest, aby być świadomym swoich wzorców myślowych i świadomie wybierać myśli, które ciebie wzmacniają. Pomówmy o tym głosie w twojej głowie, tym, który uwielbia szeptać wątpliwości i lęki. Znasz go. Mówi rzeczy w stylu: nie jesteś wystarczająco dobry, nigdy ci się to nie uda, albo a co, jeśli ci się nie uda? Brzmi znajomo? To, mój drogi, negatywny dialog wewnętrzny i jest to jedna z największych przeszkód w uwolnieniu twojego pełnego potencjału. Ten wewnętrzny krytyk jest podstępny i często ukrywa się pod maską realizmu lub chęci ochrony. Ale prawda jest taka, że powstrzymuje ciebie przed wejściem w twoją moc. Dobra wiadomość jest taka, że nie musisz pozwalać temu negatywnemu głosowi przejmować kontrolę. Pierwszym krokiem jest świadomość. Zacznij zwracać uwagę na te negatywne myśli. Zapisz je. Kiedy już będziesz ich świadom, możesz zacząć je kwestionować i przekształcać. Pamiętaj, nie jesteś swoimi myślami. Masz moc wyboru innych myśli. Wybieraj myśli, które ciebie wzmacniają, podnoszą na duchu i wspierają twoje marzenia. Uwalnianie się od ograniczających przekonań. Ograniczające przekonania są jak niewidzialne kraty, które więżą ciebie w klatce stworzonej przez ciebie samego. To te głęboko zakorzenione przekonania na twój temat, o świecie i o tym, co jest możliwe, które powstrzymują ciebie przed tym, byś żył najlepiej, jak potrafisz. Te przekonania często wynikają z doświadczeń z dzieciństwa, uwarunkowań społecznych lub porażek z przeszłości. Słyszysz takie rzeczy jak: Pieniądze nie rosną na drzewach. Trzeba ciężko pracować, żeby odnieść sukces. Albo taki już jestem. I zaczynamy akceptować je jako prawdy. Ale jest jedna rzecz. Twoje przekonania tworzą twoją rzeczywistość. Jeśli wierzysz, że nie jesteś wystarczająco dobry, będziesz działać w sposób, który sabotuje twój sukces. Jeśli wierzysz, że nie jesteś godny miłości, będziesz odpychać od siebie ludzi, którym na tobie zależy. Kluczem do uwolnienia się od ograniczających przekonań jest najpierw ich zidentyfikowanie. Jakie to negatywne przekonania ciebie powstrzymują? Kiedy już je zidentyfikujesz, możesz zacząć je kwestionować i zastępować je wzmacniającymi przekonaniami. Wizualizacja. Zasiewanie ziarna sukcesu. Przygotuj się na jedno z najpotężniejszych narzędzi w Twoim arsenale manifestacji. Wizualizację. To jest moment, w którym robi się ciekawie, mój drogi. Wizualizacja to coś więcej niż tylko marzenia. To tworzenie jasnego i szczegółowego obrazu mentalnego tego, czego chcesz doświadczyć w swoim życiu. Kiedy wizualizujesz, zasadniczo siejesz ziarna na żyznej glebie swojej podświadomości. Im bardziej żywe i naładowane emocjami są twoje wizualizacje, tym stają się potężniejsze. Oto jak to działa. Znajdź ciche miejsce, w którym możesz się zrelaksować i pozwolić swojej wyobraźni szaleć. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że już żyjesz swoim wymarzonym życiem. Zobacz to. Poczujesz, usłyszysz, posmakujesz, poczujesz zapach. Zaangażuj wszystkie swoje zmysły. Kluczem jest odczuwanie emocji tak, jakbyś już tego doświadczył. Poczuj radość, wdzięczność, ekscytację. Im bardziej realne będzie to w twoim umyśle, tym szybciej zamanifestuje się w twojej rzeczywistości. Afirmacje. Wypowiadanie marzeń do rzeczywistości. Słowa mają moc. Mają moc uzdrawiania, inspirowania i tworzenia. Afirmacje to pozytywne stwierdzenia, które powtarzasz sobie na głos lub w myślach, aby przeprogramować swoją podświadomość i zestroić się ze swoimi pragnieniami. Myśl o afirmacjach jak o listach miłosnych do swojej podświadomości. To sposób na powiedzenie swojemu umysłowi, w co ma wierzyć i co ma tworzyć. Kluczem do efektywnego stosowania afirmacji jest wybór stwierdzeń, które z tobą rezonują, oraz powtarzanie ich z uczuciem i przekonaniem. Nie wystarczy tylko wypowiedzieć słowa, poczuj je w kościach. Uwierz w nie każdą cząstką siebie.
Im częściej będziesz powtarzać swoje afirmacje, tym bardziej twoja podświadomość zacznie je akceptować jako prawdę. Oto kilka przykładów skutecznych afirmacji. Jestem godzien miłości i obfitości. Przyciągam sukces do mojego życia. Jestem zdrowy, szczęśliwy i spełniony. Jestem wdzięczny za wszystkie błogosławieństwa w moim życiu. Moc wiary i przekonań. Wiara to niezachwiane przekonanie o czymś, nawet jeśli nie widać jeszcze fizycznych dowodów. To zaufanie, że wszechświat ma ciebie w opiece i że wszystko działa na twoją korzyść. Przekonanie jest równie ważne. To akceptacja, że coś jest prawdą, nawet jeśli jeszcze tego nie doświadczyłeś. Kiedy połączysz wiarę z pozytywnym myśleniem, stworzysz potężną siłę manifestacji. Zasadniczo mów wszechświatowi: jestem gotowy, wierzę, że to jest możliwe i jestem otwarty na jego przyjęcie. Pomyśl o tym jak o zamawianiu czegoś online. Składając zamówienie, wierzysz, że jest w drodze i jesteś przekonany, że dotrze. Nie spędzasz całego dnia martwiąc się o to, czy się pojawi, czy nie. Ufasz procesowi. To samo dotyczy manifestowania swoich marzeń. Miej wiarę, wierz, że to jest możliwe i ufaj, że wszechświat działa za kulisami, aby tobie to przynieść. Odpuszczanie i zaufanie procesowi. Jedną z najtrudniejszych, ale najważniejszych rzeczy w pracy z podświadomością jest nauczenie się odpuszczania i zaufania procesowi. Żyjesz w świecie, który ceni natychmiastową gratyfikację, ale wszechświat często działa według innego harmonogramu. To jak z sadzeniem nasionka. Nie można go wykopywać codziennie, żeby sprawdzić, czy rośnie. Trzeba zaufać, że przy odpowiedniej ilości pożywienia, światła słonecznego i czasu rozkwitnie w piękny kwiat. To samo dotyczy twoich marzeń. Zasiej ziarna swoimi myślami, podlewaj je swoimi działaniami i ufaj, że z cierpliwością i wytrwałością zamanifestują się w twojej rzeczywistości. Opuść potrzebę kontrolowania każdego szczegółu. Poddaj się nurtowi życia. Zaufaj, że wszechświat ma dla ciebie plan, nawet jeśli jeszcze go nie widzisz. Pielęgnowanie samoświadomości. Samoświadomość jest kluczem do uwolnienia mocy waszej podświadomości. Poświęć czas na introspekcję. Prowadź dziennik, medytuj lub po prostu spędzaj czas na łonie natury, zastanawiając się nad swoimi myślami, uczuciami i przekonaniami. Im bardziej świadomy będziesz swojego wewnętrznego świata, tym bardziej będziesz mógł dokonywać świadomych wyborów, które wspierają twój rozwój i dobre samopoczucie.
Ciesz się podróżą. Praca z podświadomością to podróż na całe życie, a nie cel. Będą wzloty i upadki, zakręty i zwroty akcji. Bądź dla siebie wyrozumiały, świętuj swoje postępy i ciesz się podróżą. Pamiętaj, jesteś potężnym twórcą. Masz w sobie zdolność tworzenia życia wykraczającego poza twoje najśmielsze marzenia. Zaufaj sobie, zaufaj procesowi i nigdy, przenigdy nie rezygnuj ze swoich marzeń. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej wartościowych treści. Odkrywamy dla Ciebie tajemnice umysłu.